Siemka, ja jestem Dragonix, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Eee,
Nie muszę chyba się witać.
Jasne. Słuchajcie, e, ogólnie to mam parę informacji i tych złych, i tych dobrych. To tak ogólnie to zaczynamy. Od dobrej. Najprawdopodobniej w czwartek, tak naprawdę e, ogólnie bonusowo, będzie live z Brawl Stars, to tak polecam wam ogólnie właśnie subskrybować. A ta zła to to, że jak było sto subów, to tak jest dziewięćdziesiąt trzy. I ja nie wiem, co się stało, ale najgorsze jest to, że przez to nie możemy kupić Spike'a. No bo nie ma jak. No bo nie ma sto subów, a ja mówiłam. Yy, I to nie jest tak, że...
Już chcieliśmy go kupywać, ale to kupimy.
Tak, właśnie już planowałam, jak to przynajmniej w ogóle przemyśleć trochę też, nawet jakby weź po prostu iść do sklepu, kupić tam, e, że tak powiem, pieniądze na kartę, czy tam coś. E, no ogólnie to, to tam zrobić, załatwić. Okazuje się, że jednak nawet jeszcze przed tym dniem, e, no suby sobie poszły w silną dal, więc e, no niestety nie mogę kupić e, Spike'a i na pewno, jeżeli nie zdążymy w dwa dni, no to dupa trochę, tak, tak mówiąc. Będę musiała coś innego wtedy wymyślić, nie? Chyba że po prostu coś innego. No, no nie wiem, zobaczymy jak będzie, ale no wiecie, o co chodzi. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, chyba z dzwonem, a my lecimy. Chodźmy na... Znaczy pieseł. Lecimy. Mm, dalej. Eee, no tak, no, to taka...
Ja muszę zapytać.
Tak.
Nigdzie nie
A nas jakby nie patrzyłam na misję. No trudno.
Napiszcie mi sobie, jaki jest
Nie. Jaki jest, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz prościej? Ogarniesz się kiedyś, bo to właśnie nikt tak nie pisze. Nie wiem, czy to już Adamiana coś wzięła. Żarty. Słuchaj, e, no to tak jak mówię. Napiszcie, jaki wasz ulubiony brawler, a my lecimy właściwie z odcinkiem, w sensie już dawno lecimy, ale wiecie, o co chodzi. Nieważne. E, co ja miałam mówić w ogóle, czekaj, bo coś miałam mówić. Mhm, zginęłam. Coś miałam mówić. Ogólnie to bardzo dziękuję wam za te dziewięćdziesiąt subów, no ale wiecie, no było już to. Ja tak sobie wchodzę jeszcze tego samego dnia, patrzę, a tu dziewięćdziesiąt dwa. A ja nawet tam, tam, że tak powiem, dałam nawet na kartę społeczności, dałam wam podziękowania za te sto subów, a tak, a tak potem patrzę i e, no niestety znikły mi te suby, więc ja już się prze...
Dropik.
What the fuck?
Ej, takie epickie, epicką, dobra,
Aż zanim mówiłam, aż zanim mówiłam, widzowie. To jest mój pierwszy dropnięty star drop. Mówiłam wam, że to nie była załamka, bo trafiłam z tego, tak bym dostała. Zobaczymy, co będzie teraz.
bo ty tam tak ja.
Zamknij się. Nie, nie, nie wróż mi tak, proszę cię. Słuchajcie, co robimy? E, nosem? Tak jak zawsze?
Hmm.
Ogarnij.
Z nosem.
Może...
Ja nie.
Patrz, czekaj, mam, mam powiedzmy tam, gdzie ma nosa i poczekaj. Znaczy wy tego, znaczy wy tej myszki nie widzicie, ale ja mam tę myszkę na jego nosie i poczekajcie, spróbujmy nosem, dobra. Będzie co będzie. Ale masakra. Skin do Mar...
Klonowy Barley.
Chyba widzę. Chyba tak nie jestem. E, tak, jest to skin do Barleya.
Klonowy.
Zamkniesz się kiedyś? Dziękuję bardzo. <laughs> A ja nic takiego nie powiedziałam.
O, ej, on nie kosztuje sto.
Ale... Nie.
Nie, nie, bo by było do mnie.
No nie może jeszcze. No, no. <laughs> Ale było tak epickie, epickie, legendarne, więc się aż przeraziłam. <coughs> osiemdziesiąt. Znaczy no... siedemdziesiąt dziewięć, ale no.
Tak. Szkoda, że nie unicornowy.
Przestań.
Wybacz.
No, ale już to jest trzeci gemów.
Samo?
Nieważne. Słuchajcie, pamiętajcie oczywiście o klubie Dragonixa, bo tutaj e, jakby jest team Dragonixa, w sensie wiem, że ten tytuł dalej taki sam, co miałam zmienić, ale dobra, nieważne. E, Okej, lecimy dalej, tylko miałam tę misję w sumie sprawdzić, poczekaj, o Jezus, nie, no muszę pokokać, ale chyba na razie wyjdę sobie po prostu koltem, dobra, czekaj. Okej, możemy lecieć. Widzicie, pieseł jest w naszym teamie Dragonixów, dra ta, teamie Dragonixa, nie wiem jak to powiedzieć, ale tak. Już tak, tak podkreślić. Po prostu jesteś e, tym zastępcą, więc tak się nie jaraj. Shelly. Shelly, Shelly.
Ona jest lepsza od ciebie.
Mhm. Ja mam dwudzieści ten, ale dobra. E, co ja miałam? Aha, muszę ogólnie wygrywać, więc okej. To się da zrobić na spokojnie.
A ja muszę zabijać.
Dobrze, to się zabijaj, tylko żeś umarła. Widziałam. <laughs> Chyba zaginę. Dobra, zabity, ja pierdzielę. A!
Sam ze
Widzę, ślepa to nie jestem.
Ma większe
No, no, a ten e, odcinek będzie do, do, dosyć mocny, w sensie... Już na pewno, już wiem, co będzie...
pierdyle.
Już wiem, co będzie na miniaturze.
Co?
No, a jak myślisz, co będzie na miniaturze?
A.
Ja pierdzielę, nie! Legendarny Stardrop! Znaczy to też, ale wiesz, o co chodzi. O, ty, bo tam jest jakiś ten...
No kurwa.
A! Zabijcie ją! Zabij! Dobra. Już myślałam. Przepraszam za papugi, jakby ktoś to słyszał. Pewnie słyszeliście już z dwa, z dwa...
Na live'ie.
To też. Ten, kto był, to ten wie.
Ej, legenda ja się zapraszam.
Prawda? Kuba widzę. O! Witamy, witamy. Jesteś na odcinku tak w ogóle, więc pozdrawiam cię bardzo. Eee, poczekaj, może mi się uda na napisać. Kurde. Legenda Jasiu. Mogę... Chcesz pogadać? Kurde! Czemu się nie da? Gracz wyciszy czat. Weź to odcisz!
Co ja?
No to.
Co mam?
Kaj, a jak?
Po... Napisałabym ci, że jesteś na odcinku, no ale jak to widzisz, to bardzo cię pozdrawiam. Eee, tu mam jakieś spraye. Okej.
A jak to zrobić?
Ten, ten colt. Co? A wiesz, czy tu możesz ten?
Luby?
Znaczy, może to.
Aha. Nie ma tego. Raz.
N- napisałabym ci, że jesteś na odcinku, więc witam cię serdecznie. A dobra, możemy wziąć oczywiście. Więc jak to widzisz, to możesz ten. No to ogólnie cię pozdrawiam.
Stawisz lajka. <laughs>
Ja pierdolę. To ogólnie cię pozdrawiam. Jak widzisz to teraz tutaj odcinek. Mm, krakra, ej, to ma...
Fajne.
Ej, to on ma daleko tego kruka pewnie. Kruk. No, krakra to co innego. To ból? Krakra? <laughs>
No, bo...
No na pewno. Ty weź tam nie zdychaj lepiej. Kurde, zginęłam. Nie zgin! Nie gin, nie gin, tam się mi się... Mhm. Dobra. Ja...
Mówię.
Nie pamiętam, jak legenda Jasiu miał na imię w... Znaczy na YouTubie. Ale no, ogólnie to cię pozdrawiam. Spokojnie, dam radę. Dobra, tu już mamy...
Zabijam! Tu na mnie.
Jak śmietniki na was lecą, co jest? No to takie proste.
Dawaj.
Sama, sama umorasz pierwsza i wygrajcie, wygrajcie. No, mówię tylko, ale to ja nie wiem.
Później jest takie rzeczy.
No niestety nam się nie udało.
Ale było bardzo...
Było dobrze, tak. Na, najgorsze jest to, że zawsze wygrywać, nie? No i obrażenia, i obrażenia panią. I, i obrażenia zadawać. Ups. Nie no, jakby spoko. Land, aha! Czyli jakby ktoś tu po prostu wszedł i wszedł, że tak powiem. To już smutne. No dobra.
Witaj.
O, mam te! Mam parę tych, tych, jak to się nazywa, Boże. No to jak tak jak mówi pieseł, to, ma, to możecie to zrobić na tym. Lecimy po ten sto subów, bo... Bo teraz coś gadam. I możemy... I, i patrz po ten sto subów, bo ostatnio... Ja, ja nie wiem, co się stało. Totalnie naraz osiem subów ode mnie doszło. Znaczy, tam potem ktoś zasubował ogólnie, ale no... Ja nie wiem, no trochę mnie to boli.
Ja patrzyłem na to.
Ale no w sumie fajnie, by... bez kitu. Ja nawet przez chwilę myślałam, że to był bug, ale no niestety to nie był bug, więc trochę przykro.
Co tam jest?
Już zabiłam tego. O kurde, ten Larry Lori, mhm. Ale w sumie faktycznie, bo oni mają ponoć coś nerfa. Nie wiem, czy słyszałaś.
Kiedy?
Już niedługo. Będą mieli nerfa.
Tak.
No. No.
Ale ogólnie te... Ale no. E... Coś tam, coś tam nie idzie dzisiaj, ja nie wiem, co się dzieje. No dobra, mm, o nie. No ten, ten ult jest za mocny jak dla mnie. Więc to nie jest wina ciebie, ej, legenda Jasiu, tylko po prostu też przeciwnicy są bez sensu, w sensie dobieranie ogólnie. Hmm. No tak.
O!
Eee, tak. No ja nie mogę.
Jakby.
I, no ale, ale to trochę prawda, no on nawet w krzykach widzi. I to jest trochę bez sensu. Więc Supercell, naprawcie to. A wyszedł, okej. Ktoś kolejny doszedł do tego, do klubu, więc bardzo fajnie. O, <laughs> odszedł gracz legenda Jasiu. Ale dobra, fajnie, że byłeś chociaż na odcinku, to spoko. E, nie wiem, kim jesteście, bo... Ja nie wiem, no jak jesteście widzami, to możecie się zgłosić oczywiście, nie? No. Ale ogólnie...
O, Barley jest tam. To.
Ale ogólnie zobaczyłam, zauważyłam. Ale super! Ale ogólnie zauważyłam, że wam się podoba ta seria, więc pewnie będzie więcej Brawl Stars na kanale, więc... A! Warto subskrybować. W ogóle...
Tam.
Ale żeby nie było... Dobrze. Pamiętajcie również, że są też o w ogóle... A, tak, park spray z tego. A, jak się nazywa, Boże. E, no, z tego karnetu. Tak. A, dobra, żyję.
Tam.
No, sorry! Idź tam się zabij. Aha, ale chociaż zabijać. Nie, nie umrę. No! No, na, no na pewno. Widzicie. To byłam, czekajcie, tamten Dragonix to byłam ja, jak, do, jak zostawicie suba.
A nagle nie tam.
Ej, ale bez kitu. No nieważne, czekaj. E, muszę wygrać jeszcze dwa razy, trzy. Dobra. Trzy razy.
Dlaczego na
No to o tym ci już gada... No nie wiem, masz jakieś opóźnione, co jest?
ale
Masz jakieś opóźnione myślenie?
nie, tylko mówię.
Nie no, okej, dobra. Ty to mówisz tylko pierwsza, a ty to potem pytasz. No, a tam jest Larry. I Lori. No, Kit, super. Ogarnij, tak nikt niego nie mówi. Po pierwsze, Kit to jest nie Kid, a po drugie, Kit to jest Kitty.
Jakby to się skrót od niego. Jakby ktoś tego jeszcze nie wiedział oczywiście. O! Oczywiście film wlatuje dzień później, więc wiadomo, ale tak. Pewnie dopiero po szkole go wrzucę, czyli około szesnastej, no bo wiadomo. Bo dopiero, bo dopiero wtedy kończę szkołę. No bo ja ogólnie kończę o szesnastej, <laughs> no więc super. Dlatego nagrałam ten film po prostu dzień wcześniej. Bo inaczej nie dałoby rady. Ale no jak pamiętacie o tym, jak będą, jak będzie sto subów jeszcze w tych dwa dni, no to wtedy... Sorry. No to wtedy będzie ten specjał, właśnie ten Spike, ale no jak nie uda się, to będę musiała coś innego wymyślić po prostu. Kurde! No matko. Zabiję tego, znaczy tego bota w sensie. Dobra. No nie no, już umarłam. <laughs> Oto jak gdy ten. Ej, bez kitu! Idealnie. Pomogłam też się go zabijać, więc akurat idealnie się zrobiło. Dobra, jeszcze tak dwa razy tym koltem będzie git. Stara, czyli kolejny ten. Jakaś legenda. Co ja? Ej, bo epicki. Co się dzieje dzisiaj? A jak tam widz? Kuba, no to, to faktycznie, kolejny widz faktycznie. Witam cię również na odcinku. Tak, chyba tak. Witam cię również na odcinku. Chcesz coś powiedzieć? Witam cię również na odcinku, jak tutaj, jak, jak widzisz ten film w ogóle. To jest w sumie, tak? Jak klu... Czekaj, jak, jak ty masz? Kuba. trzy pięć? A to faktycznie, no to dobra. To też widzę, że tak powiem, naszym. Co się dzieje drużyną? Sugestia na Daryla? E, okej. No ja mam misję, no ja sorry, ale... A ja potem zmienię na, na Daryla, więc okej. E, możesz szybciej? Dziękuję bardzo. Dawaj. Ja chcę skończyć już tym koltem, błagam cię. To nie jest live, więc będziesz ociągać teraz czterdzieści minut. No bo to jest odcinek, ja nie chcę tego oglądać. Ja chcę tylko nagrywać czterdzieści minut. Jak ten nos, który może widzieliście. W sensie, no ja wiem, ale... Pamiętam, jak kiedyś Dorsy e, z, e, ro, rok temu przechodziłam właśnie godzinę. Bo szukałam klocka godzinę właściwie, <laughs> dlatego w sumie. I ogólnie to myślę, to była tak ze dwadzieścia minut może. A może pamiętam też tam, tamte też tam te twoje problemy techniczne tak zwanie, w sensie ty tam, że, że patrzyła na... Jak się, Boże, jak się mówi?
Ty tam żeś e, mówiłam co innego, a tam było co innego, nie? Pewnie to, to, też, to też było takie trochę marnowanie czasu, no ale dobra. Ale mimo wszystko tam godzinę, powinnam to ukrócić, no ale ja nie umiem ten montażu. W ogóle fajnie Kuba grasz, bo tu widzę, że już wygraliśmy, więc fajnie. E, Okej, jeszcze raz, wy... jeszcze wiem, jeszcze raz wygramy i w końcu zmieniam tego kolta. <laughs> W końcu. E, no. No i co, jeszcze pogramy z widzami w ogóle. E, naprawdę się fajnie dzieje, no bo jak legendarny Stardrop, widzicie, no, e, jak ktoś wychodzi od razu, no to wtedy nie wie, że, e, że ten, że, no, że tak powiem, był ten legendarny, a jednak był, widzicie. A w sumie było dosyć, dosyć, Boże, dosyć na początku, więc w sumie ten, ale no.
Ktoś zabije.
Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ej, no weź nie coś na... To jest widz. Prawdopodobnie. A. Nie, raczej widz, bo jak, no, no bo jak, jak, jak u nas w klubie, to raczej widz. Dałem tę emotkę, chciałam dać smoka, no chyba trudno. Ej, słuchajcie, muszę wyjść, bo ja muszę, no właśnie, e, bo jeszcze w końcu zmienić tego Daryla. O dobra, muszę tutaj, znaczy muszę, mam tutaj gemy, o, patrz to to. Ej, w ogóle patrz! Ja mam teraz sto gemów. Zaraz bez sto dziewiętnaście, zobaczcie. Może, może jakoś mi się uda do tego, że tak powiem, trochę dozbierać wtedy, czy, że tak powiem, trochę dokupi. Ale ten skin jest bardzo ładny, mi się bardzo podoba. Więc, no nie wiadomo jak to jest, ale dobra, czekajcie. E, to ja wybieram misję. Bu muszę grać, czekajcie, muszę grać epickim zadymiarzem. Dobra, muszę grać Bu, dobra, chodźcie. Mam pierwszą moc! E, chyba. Fakt, a poza tym ten odcinek już trochę trwa, więc wiecie, o co chodzi. Nie chcę, żeby też ten film był za długi. W ogóle zauważyłam, że nieliczni z was dochodzą do końca, więc... Mm. Mimo wszystko fajnie, że ten, ten na końcu, ale fajnie by było, jakbyście oglądali bardziej do końca. Dobra, udało się.
Taka.
To jest ten Kuba. Mów po niku, bo to widz. Mów po niku, bo to widz. Mm. Aha, a, a faktycznie, ale weź tak nie mów. A. Nie no, Kuba, wiadomo. Yy, muszę znowu wygrać i jeszcze zabijać muszę, dobra. O, mam, mam, ej, mam kredyty! Chyba będzie ta Ems, nie? Nie, jeszcze nie, kurde, myślałam. Ale nie, no, pokazują mi, żebym to kupiła, ale raczej nie, poczekajcie chociaż.
To.
Dobra. Co wybierzesz? To, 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 to nie jest live, że sobie po prostu powiesz, no, kogo wybrać, nie?
Tabula.
Ja wybieram Bula, nie? Jesteśmy gotowi, chodź. No, czekaj ja, ale to nie moja wina. No możesz szybciej. Ale możesz szybciej? Mhm.
Ostatnia runda dzisiaj tak wybrałem.
<laughs> Weź tam nie mów. Tak, oczywiście fajnie, że też widzowie w ogóle z nami grają. I nas zapraszają w ogóle. A no, e... ale na pewno to będzie jakiś tam odcinek ogólnie z widzami, coś typu, nie wiem, tak specjalnie, że jakby będzie po prostu odcinek. Tylko potrzebowałabym też do tego ogólnie też Discorda na przykład, żebyśmy się porozumiewali, tak, tak zwanie. Bo bez gadania to tak trochę średnio, nie? A na live się raczej, no wiecie, to strasznie powinien być, być live. Wiecie, o co chodzi? O no nie, on tam dał jeszcze raz! O nie. Bardzo rzadki. Hmm? Okej.
I to i ty pandanica.
O, no to fajnie.
No super, najbrzydszy i najtańszy.
Ha, chciałaś skin Donity, to na początku chciałaś skin Donity.
Tam jest
Mm. A może nagrajmy tak jeszcze chociaż z rundę? Tak, taką ostatnią rundę chociaż. Więc ogólnie tak, polecam cię Jasiu Legenda, to było? Tak? Jasiu Legenda i Kuba trzydzieści pięć, tak? Jeszcze pamiętam, czekaj. E, tak, Kuba trzydzieści pięć, więc e, pozdrawiam was, widzowie. Czemu trzysta pięć? Ale my zaraz będziemy kończyć, jak będziesz oglądał to film, to będziesz wiedział, czemu myśmy kończyli. Eee, dobra. Co? Bez kitu. O, po chuj, a, a, znaczy po cholerę tak dajesz. <laughs> Czy tym bardziej. Ho, ho, ho. <laughs> No może, może nie, ale na pewno ty wiesz, o co chodzi. Aha, no, no. Więc nowi widzowie zapraszam do subskrypcji, ała.
najtańszy.
No, ale ogólnie to tak, słuchajcie. Co na klubie? Ktoś dołączył, ktoś... Aha. Ktoś dołączył i za oczy tak zwanie. A dobra, a nie, jednak dwadzieścia dziewięć. A nie, bo ktoś, nagle ktoś dołączył. Okej, spoko, rozumiem. Oj, tu mi się ekran...
To żeby coś nim sobie pograć, ale my, słuchajcie, widzowie, będziemy kończyć. Yy, ale ogólnie to tak, słuchajcie, my będziemy kończyć. Yy, trzymajcie się i do następnego e, odcinka. Widzowie, pamiętajcie o subskrypcjach, bo jak nie będzie sobie subów, to nie będzie wtedy tego. Jak to się nazywa? Nie będzie tego spajka, no bo wtedy już nie zdążymy. Pamiętajcie o tym. E, ja będę się z wami żegnać. Trzymajcie się i do następnego odcinka.